Katarzyna Bosacka już po ślubie. Teraz się tłumaczy, przepraszamy. Katarzyna Bosacka, dziennikarka i ekspertka od zdrowego stylu życia, jest już po ślubie. W ostatni czerwcowy weekend przysięgała Tomaszowi miłość w gronie najbliższych znajomych. W sieci od razu zaroiło się od licznych komentarzy z gratulacjami. Gdy emocje opadły, Bosacka postanowiła odezwać się za pośrednictwem mediów społecznościowych. Dla Katarzyny Bosackiej ostatnie lata nie były łatwe. Po medialnym rozwodzie z Marcinem Bosackim w marcu 2024 roku wielu zastanawiało się, czy popularna dziennikarka jeszcze raz zdecyduje się zaufać miłości. Jednak życie potrafi zaskakiwać, na horyzoncie pojawił się Tomasz, tajemniczy wybranek Katarzyny, z którym postanowiła rozpocząć nowy rozdział. Ich ślub, który odbył się 28 czerwca bieżącego roku, choć kameralny, szybko stał się tematem numer jeden w mediach. Katarzyna Bosacka wzięła ślub w kobaltowej sukni. Ceremonia zaślubin Katarzyny Bosackiej i Tomasza odbyła się w gronie najbliższych, jednak to, co przyciągnęło uwagę, to kreacja panny młodej. Dziennikarka postawiła na nietypową, kobaltową suknię z asymetrycznym dekoltem. Kolor, rzadko wybierany na śluby, wywołał lawinę komentarzy w mediach społecznościowych. Internauci docenili odwagę dziennikarki, a eksperci modowi chwalili jej indywidualizm i zdolność do przełamywania schematów. Na weselu, które odbyło się w plenerze, Bosacka zaprezentowała się w kolejnej spektakularnej stylizacji. Tym razem była to czerwona suknia, która równie mocno przyciągnęła uwagę gości. Katarzyna Bosacka odezwała się po ślubie. Przepraszamy. To sama Katarzyna Bosacka poinformowała, że jest już po ślubie z Tomaszem. Wrzuciła do sieci ich wspólne zdjęcie z dnia ceremonii i dodała podpis: i żyli długo i szczęśliwie. Od razu ruszyła lawina komentarzy z gratulacjami dla nowożeńców. Jednak przez kolejne godziny panna młoda milczała, próbując nacieszyć się swoim szczęściem, z dala od mediów społecznościowych. Jednak w poniedziałek 30 czerwca, gdy emocje już trochę opadły, Katarzyna Bosacka zamieściła na Instagramie wpis, w którym dziękowała wszystkim za ogrom wsparcia i życzeń.
Jednocześnie przeprosiła, że nie była w stanie na nie odpisać. Kochana rodzino, drodzy przyjaciele, mili znajomi i nieznajomi. Dziękujemy za morze wspaniałych życzeń, które zalewa nas jeszcze dzisiaj. Bardzo, bardzo dziękujemy wszystkim za każde dobre słowo, za każde serduszko i uśmiech, a było ich w sumie kilkadziesiąt tysięcy. Przepraszamy, że nie możemy odpowiedzieć na każdy wyraz sympatii, ale pamiętajcie, dobro zawsze wraca. Napisała Katarzyna Bosacka na Instagramie. Dziennikarka wspomniała również o prawdziwym uczuciu, którego doświadczyła. Życzymy więc i wam prawdziwego szczęścia i prawdziwej miłości, która istnieje naprawdę. Wiemy coś o tym. Ściskamy wszystkich. Kasia.